Nie możemy dzisiaj zachować powagi, <laughs> także <laughs> zaczynamy dzisiaj na wesoło. Znacie już nasze filmiki, wiecie, że mam na imię Anka, to jest moja córeczka Hania, która będzie miała się... <laughs> która lubi się wygłupiać, będzie miała w sierpniu 7 lat i usilnie pomaga mi gotować. Wykorzystujemy moment, że ty mi pomagasz.
Ja. Ja.
Wykorzystujemy moment, że Hania nie chodzi do przedszkola i wspólnie gotujemy. Taki znalazłyśmy sposób na moją pracę, po prostu. Nagrywanie filmików powstało z sytuacji, która nas wszystkich dotknęła, także działamy, od 2 miesięcy dla Was nagrywamy. Staramy się robić to w miarę regularnie, we wtorki i w czwartki, ewentualnie w piątki, czyli zawsze 2 jakieś nowe filmiki znajdziecie w tygodniu. Co gotujemy?
Łapki w górę.
Hania zawsze prosi o łapki w górę.
Badzio.
<laughs> Ja Wam za te wszystkie łapki, za te subskrypcje,
Nagramy kolejny filmik.
za komentarze bardzo serdecznie wszystkim Wam dziękuję. Co my gotujemy? Jak zdążyliście zauważyć, gotujemy rzeczy bardzo takie codzienne, takie zwykłe, takie, które moja 5-osobowa rodzina potem z wielkim apetytem spożywa. Także nie przedłużając, surówkę dziś zrobimy, ale dziś nie zrobimy takiej zwykłej surówki.
Ufa. Tylko w słoikach.
Hania już widzi, że tu są słoiki, surówka tak się nazywa, sałatka w słoiku z szarpanym kurczakiem, czyli będzie mięsko, będą warzywa. My możemy przygotować to. Hania chciała bardzo coś powiedzieć,
No bo widziałam, że to są słoiki, to raczej wiedziałam, że będzie surówka.
że będzie surówka w słoikach, ale możecie też ją przygotować w inny sposób w miseczce i podać sobie na stół. Taką wersję też Wam pokażemy. Także zaczynamy. Rozpoczynamy gotowanie. Do czystego, suchego pojemnika dajemy sobie naszego garnka, przepraszam, nie pojemnika, naszego garnka do Thermomixu dajemy sobie czosnek.
Nie obrażaj Thermomixa.
Nie obrażam Thermomixa. Dajemy 2 ząbki czosnku i dajemy zieloną pietruszkę.
Ej, ja chciałam.
No, przepraszam, zagalopowałam się, zrobiłam to ja. Nakładamy pokrywę. Dajemy <laughs> dalej. Hania ma dzisiaj dużo siły. Tylko 3 sekundki. Rozdrabniamy. Składniki zgarnąć kopystką ze ścianek na dno naczynia miksującego. Ale pokażemy Wam, co zrobiłyśmy przez 3 sekundki. Proszę zobaczyć, przez 3 sekundki mamy tutaj taką wersję naszego czosnku, a pachnie czosnek z pietruszką pięknie.
Ładnie pachnie.
Proszę, Hania zgarnia z brzegów naczynia.
Czemu Aż tak musiało się tak stać.
I popatrzmy, co dalej. Teraz przygotowujemy sos do naszej sałatki. Będzie to sos na bazie majonezu. Przepraszam, sos jest ogólnie na bazie jogurtu naturalnego. My troszeczkę majonezu tutaj dodaliśmy, ale część tej sałatki my musimy zrobić bez sosu. A dlaczego? Dlatego, że są u nas w domu takie osoby, które nie lubią majonezu, nie lubią jogurtu i my wtedy ten sos zastąpimy sosem winegre, który też przygotuję w Thermomixie już poza filmikiem, ale taką część musimy też zrobić.
A to akurat ja, bo nie lubię.
Ty nie lubisz jogurtu i majonezu? Nie wiedziałam o tym, nie o tobie akurat mówiłam.
Nie lubię majonezu. Ale majonezu nie lubię przecież.
Dajemy sobie tutaj majonez i... Hania nie lubi, ale to dowiadujemy się tutaj w trakcie filmów, czego ona nie lubi, także słuchajcie, Hania nie lubi majonezu, ale mam takich, którzy ten majonez jedliby łyżkami. Stoi ta osoba z drugiej strony kamery, nie mogę wam jej pokazać, ale ona aż przebiera nogami i pytał, jak szybko będzie mógł to jeść. <laughs> Mamy jogurt, mamy łyżeczkę do tego miodu jeszcze sobie dodać. Wiesz co, Hania, ja tu sięgnę, bo nasz miód jest taki dosyć stały.
No to nałóż mi.
Spróbuję go tutaj wziąć troszeczkę takiego płynnego.
Ale pachnie.
Wszystko nam pięknie.
Ja w przedszkolu próbowałam nawet miodu.
Hania w przedszkolu próbowała miodu. Jaki był efekt tych prób?
Próbowaliśmy różnych.
Jakie miody Ci najbardziej smakowały? Pół łyżeczki soli.
Oj, nie pamiętam, jak się nazywają.
No, to były różne, których Hania nie pamięta, jak się nazywają. Już wszystko wiemy. I pieprz, proszę, asystent uciera pieprz. I już będziemy mieli praktycznie sosik gotowy. Dość. <laughs> Myślę, że wystarczy, Haniu, żeby nie było zbyt ostre. I teraz 15 sekund miksujemy sobie. My tu w tym czasie uporządkujemy troszeczkę. O, mamy już 15 sekund, czyli nasz sosik jest gotowy. Haniu, proszę, zrób dalej.
Nie.
I teraz przekładamy do innego naczynia i odstawiamy nasz sos taki jogurtowo-majonezowy z dużą ilością zielonej pietruszki, z czosnkiem.
A gdzie tam jest jogurt?
Gdzie tam jest jogurt? Przecież objaśniałaś wszystkim, że nie lubisz jogurtu.
Nie.
No właśnie, to gdzie tu jest jogurt? No zobaczcie, gdzie tu jest jogurt?
Nie.
Ja w ogóle nie widzę tu jogurtu.
No przecież to jest majonez.
No właśnie, to nie jest majonez. To jest większa część jogurtu z niewielką ilością.
Ale przecież tylko mówiłam, że nie lubię majonezu.
To Hania wybierze stąd jogurt. Damy radę. Dobra, weź tam dalej, Haneczko, zobacz, co tam będziemy robiły.
Umyć naczynie.
Opłukać naczynie. No to już szybciutko opłuczemy.
Dalej. I
Przeczytaj ładnie.
nie dam rady.
Składaj literki, co tam pisze?
Dobra, opłukany mamy Thermomixik. Przepraszam Cię, bo ja poczytam może, jeżeli Ty nie dajesz rady.
Oj nie.
Dajemy sobie znowu ząbek czosnku, proszę.
Bo nie umiem przeczytać drugiej litery.
Ale ja już Ci przeczytałam. Proszę, dajemy ząbek czosnku. Możesz włożyć ząbek czosnku. Proszę asystentkę o pomoc. Asystentka dzisiaj jest bardzo rozbiegana, niespokojna i nie słucha moich poleceń tutaj.
Nieprawda.
No, dodać 40 gram cebuli. Włóż jedną, zobaczymy, bo to może być taka połóweczka pewnie cebuli, w zależności 34. Dobra, wystarczy nam jedna, tak przypuszczałam, czyli połówka cebuli tak naprawdę. Dodamy do tego, nie, tu nie piszę pieprz, <laughs> tylko piszę olej.
Pieprz.
Dodamy sobie 20 gram oleju.
Lubię pieprz. Oj, nie lubię tak, ale lubię tak, wiesz, no.
Troszeczkę mniej, 17. Hania lubi kręcić tutaj pieprz z naszego urządzenia cudownego. 5 sekund rozdrabniamy.
Lubię.
To jest kilka. Damy sobie dalej. Składniki zgarnąć z ścianek na dno naczynia miksującego. Mamy naszą, uwaga, będzie szczypało, Haniu, nie wkładamy tam, bo tu mamy czosnek i cebulę, więc będziemy tu zaraz obydwie płakały. Jeszcze raz to sobie ponowimy to rozdrabnianie, tak? Nie, teraz będziemy dusić. To już jest rozdrobnione, ok. W 120 stopniach dusimy 3 minutki. Cebulka kończy nam się tutaj dusić z czosnkiem, pachnie po prostu w całym domu.
Bardzo ładnie pachnie.
Za chwilkę dodamy do tego kurczaka, który też nam się fajnie udusi, obsmaży. I będziemy mieć, dajemy jeszcze 20 gram wody. To bardzo niewiele, Haneczko.
O, to dawkę.
Wiesz co, uwaga, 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 bo bardzo gorące i pachnące i bardzo po oczach szczypiące.
O nie szczypie.
No, 20 gram wody ja dodam, bo to nie będzie dużo, żeby to dobrze tutaj odważyć. I 20 gram oleju sojowego, bo teraz robimy taką marynatę do naszego kurczaka.
Ale pięknie pachnie.
Także ten olej, sos sojowy, nie olej, chyba powiedziałam źle olej, sos sojowy. My mamy ciemny akurat sos.
Ale czarny.
On nam tutaj fajnie zamarynuje tego kurczaczka i sprawi, że on będzie... O! Chlapnęło! <laughs> I on sprawi, że ta nasza marynata sprawi, że nasz kurczak będzie bardzo delikatny, bardzo kruchy.
To bardzo fajne.
25 gram koncentratu, czyli mamy też koncentrat, proszę, Hania da, całe to wszystko daj, bo ja odważyłam, tak.
Całe?
Pół łyżeczki pieprzu, proszę asystencie, proszę wrzucić to i zająć się pieprzem. Hania ma bardzo dużo pracy. Teraz papryka mielona ostra łyżeczka. Nie przejdzie u mnie taka ilość ostrej papryki, także ja tą paprykę zmniejszam bardzo, bardzo. Daję dosłownie na czubek łyżeczki.
Tak.
Czy mogę liczyć na pieprz?
Tak.
No to bardzo proszę. Daję na czubek łyżeczki tej ostrej papryki, ponieważ no, u nas tak ostre rzeczy Nie będą smakowały wszystkim, a chciałabym, żeby wszyscy jedli. Haniu, chyba już. Tu mamy pół łyżeczki jeszcze wędzonej.
Czekaj jeszcze chwilę.
Haneczko, wystarczy, bo ty nam dzisiaj tutaj do wszystkiego tak tego pieprzu <laughs> nie żałujesz. To może być trochę za ostre. Nakrywamy sobie pokrywę. Tak, pokrywę z miarką.
<laughs>
Dajemy. I teraz, nie, 10 sekund tylko.
Minuta.
10 sekund tylko sobie to mieszamy, tą naszą marynatę. Proszę zostawić warkocze.
Trochę mi się pomyliło. Troszkę mi się pomyliło.
A co Ci się pomyliło? Źle przeczytałaś cyferki? No to chwilka tylko. Mieszamy naszą marynatę i w tym momencie dodajemy 600 gram piersi z kurczaka pokrojonej na kawałki. Popatrzcie, pokażę Wam marynatę, bo też można ją wykorzystać do innego rodzaju jakiegoś mięska. Bardzo fajna, bardzo aromatyczna, taka z cebulką, z czosnkiem, z tym sosem sojowym. Teraz damy sobie kurczaka. My chyba tego kurczaka mamy odrobinę tutaj mniej, ale to wystarczy zupełnie. Haniu, nie rączkami, no co ty, przecież damy to łopatką po prostu. Tyle, ile tu mamy, tyle damy tego kurczaka.
Za mało.
440 gram. Ale to jest wystarczająca ilość, żebyśmy to potem sobie w sałatce zużyli. Nie zakładamy miarki teraz. Chodzi o to, żeby to mięsko nie było mokre, żeby woda, która jest w tym mięsku, w naturalny sposób nam odparowała.
Nie widziałam nigdy takiego rysunku.
Takiego jeszcze nie miałyśmy. Tutaj wyraźnie piszę, nie zakładając miarki. Tak jak mówię, żeby nadmiar wody nam odparował, a żeby mięsko nam się zamarynowało naszą marynatą.
Długo.
13 minut będziemy to sobie dusić w temperaturze 100 stopni i będą to obroty wsteczne.
Wsteczne obrody.
Właśnie, Hania już wyjęła mi to z ust, czyli mięsko się tylko miesza, a nie sieka. Nasz kurczaczek już tutaj aromatem zwabił wszystkich. Już wszyscy chcieli jeść samo mięsko, już, bo pachnie. Ale słuchajcie, walczyłam dzielnie, nie dałam jeszcze. Pokażemy naszego kurczaka. Kurczak w naszej marynacie, zobaczcie, jest tak fajnie, zmienił kolor, jest bardzo ładnie uduszony, pachnie, na pewno już jest fajny, mięciutki. Z racji, że sałatka jest szarpanym kurczakiem, to w tym momencie my go rozdrobnimy, te kawałeczki. Niewiele, bo na wstecznych obrotach i tylko 4 sekundy, ale troszeczkę, żeby te kawałki były do naszej sałatki mniejsze. I będziemy je już rozkładać. Patrz, wskazówka. We wskazówce są informacje na temat. Już Wam powiem jaki. Wszystko wiem. We wskazówce Są informacje między innymi takie, że możemy właśnie przygotować tę sałatkę tak, jak ona się nazywa, w słoikach, czyli mój syn z mężem wyjeżdżają jutro na cały dzień i słuchajcie, ja mam z głowy, dostają po słoiku sałatki, bo wiecie, jak kończą kanapki. Kanapki kończą tak, że u nas wracamy do domu i ja jem te kanapki przez następne 2 dni. A jak dostaną w słoiku taką sałatkę, gdzie będzie spora ilość mięsa, będą warzywa, a do tego jakąś bułeczkę, nawet już bez niczego, to na pewno będzie to dobra przekąska w ciągu dnia.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Tak samo możecie to zabrać do szkoły, na zajęcia, do pracy czy na jakiś piknik.
Gdziekolwiek.
Bardzo fajna alternatywa, ale również ułożyć to w miseczce i podać na stół, co też zrobimy. Zrobimy i taką, i taką wersję. Przekładamy sobie teraz, no teraz nasz kurczaczek jest rozdrobniony.
O, ale...
Haniu, przepraszam Cię, bo chciałam to podnieść i Cię nie uderzyć. Jest rozdrobniony.
A to bardzo ładnie pachnie.
I teraz tak, damy tutaj do słoików, zrobimy te dwa słoiki dla Franka i dla Krzyśka, tak, na jutro, dużo mięska.
A czemu do słoików? A nie może być dla gruba.
Dla grubaska, no cóż, nie wiem, czy dla grubaska. Rozkładamy. Potem zastanowimy się, dla kogo to będzie. Dobra, teraz warstwa do miseczki.
Na przykład dla gruba.
I jeszcze jeden słoik spokojnie, tak? Zrobimy jeszcze tu więcej mięska. Tu. I jeszcze mamy jeden słoik taki spory. To rozłożymy sobie na 3 słoiki i na jedną miseczkę.
Trzy słoiczki.
Można to podzielić mniejszą porcją mięska i wtedy, no nie paluszkami, bo gorące i jeszcze nie teraz. Proszę dać dalej, Haniu. Można dać mniejszą porcję tego mięska i podzielić to na
Umyć naczynie.
większą ilość porcji. To już wedle uznania, tak? Albo możemy to wszystko zużyć do dużej salaterki, układać warstwami. To już zależy,
Umyć naczynko.
czego potrzebujecie. Ja już się sprężam, moja asystentka mówi umyć naczynko. <laughs> Już.
Szybko, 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 szybko!
Szybko, szybko. Wodo, wodo, myj naczynko. Naczynko umyte. Przepłukane. Nie muszę go jakoś specjalnie bardzo dobrze myć, wystarczy tak przepłukać, ponieważ teraz będziemy rozdrabniać nasze warzywka, które będą stanowiły następną tutaj warstwę naszych sałatek.
Warzywka?
Troszeczkę to wyrównamy sobie, tak.
To za bardzo nie jest wyrównane.
To za bardzo nie jest. Bardzo proszę, proszę wyrównać, żeby było idealnie. <laughs> A ja ma zajęcie. Na pokrywie naczynia postawić miskę, odważyć kukurydzę. My już mamy kukurydzę odważoną tutaj. To jest puszka po prostu kukurydzy. I teraz tą kukurydzę to jest nasza kolejna warstwa w naszych słoiczkach, w naszej sałatce. Dajemy sobie.
Bardzo fajnie. Czemu nie daliśmy tamtego Wyrównać.
Wiem. Nie dałam Ci wyrównać, tutaj już będzie trochę mniej równo.
To z kukurydzą wyrównam.
Dobrze, dobrze. Nie trzeba aż tak, Haniu, wyrównywać, bo chodzi o to, żeby brzegi były ładnie widoczne. Nie można podjadać w trakcie, bo mi tutaj asystentka wyjadła <laughs> połowę kukurydzy, bo zaraz
Bo ja bardzo lubię.
nie będzie co dokładać, jak będziemy w taki sposób się tutaj posiłkować. Proszę bardzo, zaraz będzie sałatka. Cierpliwości. <laughs> Muszę dbać o moją asystentkę i podkarmiać ją chociażby kukurydzą, tak?
Niam, niam, niam.
Dobra. Mamy przepraszam, stuknęłam. Mamy kukurydzę. Na pokrywie miska i do miski pomidorki koktajlowe. Hania układa, proszę bardzo. Paluszkami ładnie naokoło, ale to razem ze mną, proszę, razem to...
Pomidorki! Daj. A czemu?
No, a jak ja będę robić, jak ty mi zabierzesz miseczkę?
No
Zajmij się miseczką.
ty daj dalej.
Bliżej siebie się zajmij miseczką. Będziemy miały wtedy łatwiej, bo nam szybciej pójdzie praca.
A nie za mało tych pomidorków.
Myślę, że nie za mało tych pomidorków. Trzeba je dać tak ładnie na boki miseczki, wtedy patrząc przez szkło będziemy mieli ładnie widoczne wszystkie warstwy naszej sałatki.
Czyli, że każdy będzie myślał, że tam jest pełne.
Proszę. <laughs> To takie zdziwko, każdy będzie myślał, że tam jest pełne. Hania, słuchajcie, odkryje tutaj wszystkie sekrety, jakbyśmy chcieli coś ładnie opowiedzieć, zawoalować, tak? Ułożyć je na warstwie kukurydzy, mamy to i teraz ogóreczki.
Da.
Nasze korniszony, które też musiałam tutaj usilnie ratować, co by nie zostały wszystkie zjedzone, bo bardzo dobre, jak się okazało.
Wszystkie pozwoliłem.
I tu je rozdrobnimy.
Bardzo dobre.
Rozdrobnimy je 3 sekundki dosłownie, będziemy mieć gotowe. Tak.
Ty, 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 ty.
Przekładamy na warstwę pomidorków nasze ogóreczki.
O nie, moje korniszony
Oj, twoje korniszony.
zostały przemieszane.
Zostały przemieszane, rozdrobnione. Rozkładamy naszą kolejną warstwę naszej sałatki.
Moje piękne korniszony.
No wybacz, Haniu, rozdrobnione smakują dokładnie tak samo, chciałam Ci to powiedzieć, wiesz? Także ta sałatka będzie pyszna, ja już to czuję.
Nie. Dla mnie nie.
Ty wolisz całe?
Daj też na bok, każdy będzie myślał, że to jest całe.
Uczy się dziecko, widzicie, daj też na bok. <laughs> Każdy będzie myślał, że to jest całe. Dokładnie tak. Jeszcze zaraz tutaj rozdrobnimy naszą sałatę z naszego ogródka. Płukałyśmy.
Nie.
Troszkę mi... No to możesz sałatę już włożyć do naczynia, proszę. Ale to tak całą trzeba włożyć do naczynia.
To... <laughs>
Proszę bardzo. Ła, brawo!
Hania, wkładaj sałatę do naczynia. Zobaczcie, jak to dzisiaj u nas. Ja mówiłam, że dzisiaj nie będzie poważnie. Dzisiaj nie będzie poważnie, dzisiaj...
Będzie śmiesznie.
No oczywiście, że tak. Może więcej z Was zostanie do końca naszego filmiku, jak będziemy tak... Co Ty mi tutaj podjadasz? <laughs> Jak będziemy takie opowieści tutaj snuły z Hanią, ciekawe. Dobra.
Wszystko zjem, co mi stanie na drodze.
Oj, to nie jest bezpiecznie. Słuchajcie, co mamy dalej? Nasza sałata.
No.
Tamta miała być dla ozdoby, dobra, poszło.
Oj, oj, za późno.
Za późno. Nasza sałatka z ogródka, świeżutka, słuchajcie.
Bo już ją zjadłam.
Jeszcze nie włączaj, tak? I podczas mieszamy kopystką, czego Hania bardzo nie lubi, także ja to zrobię szybciutko, 6 sekund.
O nie. Ostatnio mi wybuchła mąka.
Mąka Ci wybuchła, dokładnie, Ty na wszystko lata teraz, słuchajcie.
O tak, psio.
I teraz, jeżeli nie mamy sałaty, możemy tą górną warstwę naszej sałatki zastąpić sobie na przykład kapustą pekińską, tak?
Psio.
Tu już rączkami sobie porozkładam naszą warstwę górną sałaty.
Zjem sobie to.
No podjedz dziecko, bo już długo pracujesz, <laughs> jesteś głodna.
No, dobra.
Słuchajcie, to ma być nasza górna warstwa. Delikatnie dociskamy, ale też tak, żeby nam się zmieścił jeszcze nasz sosik. Tak?
Zjem to.
Jest. Mamy to. Haneczko paluszkami. Jako ostatnią warstwę do każdego słoika nałożyć przygotowany wcześniej sos. I teraz jak sobie przygotowany sosik nałożymy na górę, to możemy to zakręcić.
To nie będzie bez, to będzie bez sosu.
No dobrze, nie ma sprawy. Mamy sos gęsty, pachnący i słuchajcie, dajemy go tutaj, takie dwie łyżki.
A mogę ja?
Jeden słoik dla taty musi być bez tego sosu, więc ty zrób tutaj kolejny słoik. Ten słoik zrób, który masz koło siebie, tak? A ja już pokażę wszystkim, jak wygląda nasz gotowy.
Zrobię na boku, żeby każdy myślał, że jest wszystko.
Już to znacie. Słuchajcie, nasza sałatka gotowa. Na piknik, do pracy, na wycieczkę. Bardzo serdecznie polecamy. Sałatka w słoiku z szarpanym kurczakiem. <laughs> Do zobaczenia.